A tutaj są osiorki, są, ale powiem, pięknie znów poszły. Chodzą, tam sąsiad szlifuje formę. O, proszę. Tutaj drugi sąsiad. O. Też te ruskie. Parę sztuk. A moje osiory. Jak idą. Ale chodzą. Tak zapieprzają gołębie. Pięknie. Może do ściny zajdę tam do sąsiada, tylko jego to prawie w dachu. Ale to z 150, może 200 sztuk. O, schodzą moje tam na niego. A, o. Sąsiada tam niżej. O, sąsiada. O, sąsiad. Moje tam poszły. Patrz, Grzesiu. Tylko sąsiada nisko. Moje jak nad nim kręcą. Może zaraz zgoni jeszcze raz, żeby się ścięły. O. Podgoni to towarzystwo, czy nie? Czym? A zaraz będzie ścina. <laughs> No, góra. A, o, już idą. Wracają. Wracają. Nic z tego. Nic z tego. Ale forma jest. Forma jest. Mistrzostwo. Wyrabiają ładnie. Pięknie chodzą. <laughs> Sąsiad znów tam podbija, podbija do góry. Ale <laughs> za słabo. Za słabo. Za słabo. No, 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 dawać, dawać tam, góra. Sąsiad, góra. Dawaj tam trochę. Te towarzystwo swoje. Nie, nie schodzą.
Ciągną. Zimno w łapy. Ale jeszcze to nie koniec. Przychodzą. O, poszły sąsiada wyżej. Poszły sąsiada wyżej. O, sąsiada. Sąsiad trochę je podniósł. Tylko moje teraz straszliwie wysoko też poszły. O, obniżają. Może jak tam pójdą. Tu moje, tu sąsiada. O. O. No jakby tam poszły, to będzie ścina. No, mniej więcej już na tej samej wysokości latają. Na tej samej wysokości chodzą. Tutaj moje. Tu sąsiada. O, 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 o. Tu sąsiada. Się oddaliły. Ech. Jest moc. Jest moc. A zimno w łapę już. A, wariacji dostały. Sąsiad swoje podniósł. Siory, o. Chodzą. Trochę je uniósł. Jest i sąsiad. Jest i sąsiad tam, ale co, ma już przyszły. Za późno, trochę zgonił, mógł wcześniej. Jak były moje tam nad nim. Jak były nad nim, to on wtedy nisko jego chodziły. Teraz poszły w górę, a może jeszcze coś z tego być. Może jeszcze coś z tego być. O. Dobra, jakby coś było, to jeszcze się dogra.